Cześć, żegnamy się już, kończymy dzisiaj targi Rybomania. Jest niedziela dziewiąty. Bardzo cieszymy się, że mogliśmy z Wami porozmawiać, że wszyscy się spotkaliśmy w naszym wędkarskim gronie. Dziękujemy za uściśnięte ręce, za wszystkie zdjęcia, za sprzęt, który od nas kupiliście, za sprzęt, który obejrzeliście, za wszystkie konkursy i wspólny czas. Jedziemy odpocząć. Także do zobaczenia, zapraszamy Was do Radomia. Trzymajcie się. Pa.